Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Proszę zobaczyć, co chciałam Wam pokazać. A więc zrobiłam takie spodenko rajtuski, można powiedzieć, albo spodenki ze stopkami. I teraz do tych spodenek, które już będziecie mieli na kanale, do tych spodenek chciałabym zrobić dla dziecka również sweterek. Zszyć te wszystkie części i na koniec tutaj obrobić i tu zrobię kołnierzyk. Tu musi być albo pliska, albo kołnierzyk. Do tego dojdziemy, ale teraz zaczynam już zszywać. Ja będę zszywała ściegiem takim maszynowym, ale zaczynam często tak na okrążkę i później szyję, żeby tutaj powszywać te wszystkie sterczące nitki, żeby je razem szczepić i ładnie zszyć, że ta końcówka szycia tu była ładnie wykończona. To jest bardzo ważne w robótce. A więc nabieram jedną z tych końcówek najdłuższą i mogę już ją wykorzystać do szycia. Przykładam, to sobie biorę tak, żeby mi tutaj na dole nie przeszkadzało. Biorę sobie, łączę te, te dwie końcówki jakby. To jest ważne. I z raz, dwa przyczepiam tą nitkę. Tutaj te przyczepiam. Zanim obetnę, to wtedy mi to nie wyjdzie. A tak jakbyście za wcześnie obcięli, to by mogło zaczy-, to by mogło Wam zacząć się pruć. I teraz biorę do tyłu i do przodu, tak co pół centymetra. I znowu do tyłu i do przodu. Tutaj mogę sobie jeszcze raz przyczepić na okrążkę i znowu do tyłu i do przodu. Tu już mi się też skończyło, muszę nabrać nową nitkę. A tu zobaczcie, już jest robótka ładnie zaczęta, ładnie brzeg wykończony i tak ma być.
I teraz obcinam już sobie to, a więc zaczynam szyć tą moją robótkę. Mam nitkę ciemną, a więc tak szyję jakby maszynowo do tyłu, do przodu. I jak zszywać robótkę, macie ekstra filmik, dlatego tu jest tyle części, tu jest tyle pokazywania, że już to zszyć, zszywanie to już Wam pokażę wtedy, już Wam tego dokładnie nie pokażę aż tak, ponieważ macie na osobnym filmiku. Ale tu jest ważne, żeby naciągać i żeby zszywać. Ja często zszywam właśnie takim ściegiem, wtedy dobrze się trzyma. Pokażę Wam jeszcze tu. Tak to wygląda. To jest tył, to jest przód. I tak zszywam wszystkie części. Później pokażę Wam tylko, jak doszywam tu u góry, bo to jest w sumie najważniejsze. Czyli najpierw ten przód, a potem ten przód. Też muszę uważać, żeby dobrze zszyć dwie strony lewe razem. Zszywam najpierw tą część, a potem tą. I zaraz pokażę Wam, jak to idzie dalej. Czyli tą stronę zszyłam i teraz biorę się za tą drugą stronę. Ten przód doszywam do plecków, tu do pleców. I tak samo tu robię jak w tym. Najpierw na okrążkę zszywam, szczepiam te dwa końce. Mam kawałeczek nitki, chcę wykorzystać. Tutaj sobie również można szczepić u góry, jak macie, czy jakąś igłą ostrożnie, żeby po prostu tak było. Jak nie macie żadnej agrafki, to możecie tak zrobić, że tu szczepiacie już nitką i tutaj szczepiacie, jakby szyjecie w tym miejscu z centymetr, tu z centymetr i wtedy sobie naciągacie. Tu chodzi o to, żebyście równo wyszli z tym szyciem. A więc tu również szyjemy tak samo jak tu. Tak wyglądają te przody z tej strony po zszyciu. A teraz obracam i pokażę Wam te przody z przodu po zszyciu. Widzicie? Tak to już wygląda. Tu dla tych z Państwa, którzy nie wiedzą, jak reglan idzie, to żebyście widzieli. Od pachy wszystkie części jakby po skosie do góry. Musimy dokładnie przyłożyć te części rękawków. Zobaczcie.
Zobaczcie, tu jest to wycięcie, czyli musimy wycięcie z przodu, jest większe, przyłożyć tu, a to tu w takim razie. Jeżeli to tu, to to tutaj na pewno też idzie w ten sposób. Łapiemy te dwa końce. Teraz widzicie, tu i zszywamy. Lewa strona, lewa strona i zszywamy od góry do dołu albo z dołu do góry. Od tego miejsca tu, gdzie zaczęliśmy tutaj zszywać ten dół, ten przód. I zaczynam zszywać i również tutaj od tyłu do przodu. Od tyłu do przodu, tak co pół centymetra te dwie części razem. I tutaj również możemy sobie szczepić dla tych, co na przykład dla początkujących, żebyśmy tu dobrze wyszli na koniec, szyjąc. Teraz zszywam, nie? Zobaczcie, ten przód zszywam z rękawem. Zaraz pokażę. Odkąd się nauczyłam robić ten reglan, to nie chcę inaczej robić. Naprawdę bardzo fajnie się noszą takie rzeczy i bardziej wygodne. Z przodu już jest doszyte. Teraz musimy doszyć ten tył rękawa do tyłu. Rękaw doszyty do przodu, z przodu. Teraz musimy ten rękaw doszyć jakby z tyłu, do tyłu, żeby się trzymał. I wtedy ten rękaw tutaj zszywamy i mamy jedną stronę zszytą. I teraz Wam to pokażę. Musimy również ten rękaw tutaj przyłożyć do tego miejsca i zobaczyć, żeby nam tu wszystko pasowało. Tył pleców z tyłem rękawka zszywamy, a tu już nam jakby sam wyjdzie ten rękaw. A więc zszywam, zszywam plecy z tyłem rękawka. I proszę zobaczyć, jak ja tutaj to zszyję, to tutaj tylko dalej rękawek i już jedna strona będzie już jakby zszyta. Rękawek jest już zszyty po lewej stronie.
I tak wygląda już po prawej stronie. Robimy tak samo z tą drugą częścią. A więc mamy prawą stronę, a tutaj jest ta lewa strona. I tak szyję już tutaj do pachy. I cały rękaw, tak samo jak tu. Rękawki doszyte w sweterku. Tak wygląda ten tył doszyty, a tak wygląda ten sweterek z przodu. I teraz tak, pliski mamy zrobione. Musimy wykończyć tutaj koło szyi, bo to, proszę zobaczyć, wygląda nie za bardzo ładnie. Musi być również wykończone. I tutaj pod szyją możemy zrobić kołnierzyk, pojedynczy kolor. A wy możecie sobie zrobić jak chcecie. Ale ja chcę, żeby tutaj pod szyją było yy, miękko. Ta wełna jest miękka, ta jest owcza, trochę szorstka, a więc to zostawię i robię tylko i wyłącznie koło szyi pojedynczym. Ile oczek? A więc muszę sobie gdzieś tak zobaczyć, ile mi potrzeba koło szyi. Tu jest czterdzieści oczek, czy ponad czterdzieści, a więc koło szyi muszę mieć gdzieś około czterdzieści, czterdzieści cztery, sześć oczek. Tego nie wiem dokładnie, ale będę nabierała teraz te oczka od tej pliski, ponieważ te pliski tu będą się zakładały, a więc tutaj nie mogę nabierać, gdzie te pliski są. A więc zaczynam nabierać te oczka tu od tej pliski. Biorę sobie jakiś mniejszy drut, trzy i pół, on jest dosyć sztywny i to jest dobrze. Przykładam tutaj tą nitkę i w tym miejscu, gdzie się kończy ta pliska, nabieram już to jedno oczko. To znaczy, proszę zobaczyć, pokażę jeszcze raz. Nabieram nitkę na palec, przykładam tu, gdzie ta pliska się kończy i, i nabieram pierwsze oczko. Za nitkę, widzicie? Trzeba naprężyć nitkę i tu przeciągam to pierwsze oczko. Mam już jedno oczko. Obok, wbijam się obok, za nitkę i mam już drugie oczko. Obok z pół centymetra za nitkę mam już trzecie oczko. Za nitkę mam już czwarte oczko. I tak robię dookoła I tutaj piąte oczko. A więc mam tak dwa, cztery, pięć oczek na tej części. A więc tu, po tej drugiej stronie też muszę nabrać pięć oczek na tej części. I jeżeli na sweterku tu na rękawie będę miała na przykład dziesięć, to i tu muszę mieć dziesięć, a z tyłu to już jest wszystko jedno. Robię dalej i liczę te tutaj oczka. Możemy sobie zapisać. I robię dalej. Oczka na rękawku. Raz i czternaście. I później zobaczymy, ile będzie miał tył. To jest ważne, żeby nam równo wtedy ta pliska wyszła koło szyi. dwadzieścia pięć mam oczek tył, czternaście. Trzeba drobniutko nabierać, bo później będą takie dziury się robiły. A więc mam tutaj czternaście znowu oczek. I tutaj muszę mieć w tym kawałku pięć. sześćdziesiąt trzy oczka mam razem. To mam gdzieś około dwadzieścia oczek za dużo i te dwadzieścia oczek muszę, idąc po drodze, jakby teraz je zgubić, te oczka. Czyli ja mogę tutaj zgubić jedno, tutaj mogę zgubić po trzy i tu po trzy, a resztę tutaj zgubię, żeby wyjść na te moje na przykład czterdzieści cztery albo czterdzieści sześć oczek. Za pierwszym razem jeszcze nie robię żadnego wzoru, tylko jak gdyby staram się zgubić te moje oczka, które mam, których jest za dużo. A więc około dwadzieścia oczek muszę zgubić i zaczynam. Pierwsze oczko, jak zawsze, trzeba spuścić, nie przerabiać. I następne oczko staram się y, zgubić już jedno. Przerabiam same prawe oczka i tutaj zgubię jedno oczko, a więc tu z brzegu mam tylko i wyłącznie cztery oczka. Robię dalej i tutaj chcę zgubić ze dwa. To znowu biorę jedno, drugie, za nitkę ściągam i już zgubiłam jedno. I dalej robię prawe. I znowu raz, dwa, drugie gubię już i robię dalej.
I gubię trzecie. Czyli tu, gdzie ten rękawek, zgubiłam trzy oczka. I tak samo muszę zgubić tutaj po tej stronie dwa, a później trzy. Tutaj mogę zgubić jak najwięcej oczek. Tu jest jakby pojedynczo. I teraz po prostu patrzę, ile mam oczek wszystkich. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwa, a więc zostało mi czterdzieści sześć oczek po zgubieniu. I to jest tak odpowiednia ilość, ponieważ chciałam mieć czterdzieści cztery, czterdzieści sześć. Jest wszystko dobrze. Gdybym robiła podwójną nitką, to musiałabym mieć mniej tutaj oczek. Ja robię tylko dlatego czterdzieści sześć, ponieważ to jest pojedyncza nitka. Gdyby była podwójna, bym musiała mieć możliwe, że około trzydzieści sześć, osiem, bo to by wystarczyło tu. I zmieniam teraz drut na czwórki i zaczynam robić ten sam wzór co tutaj, czyli prawo, lewo. Pierwsze oczko spuszczam i robię już prawo, lewo, czyli nadaję wzór tej mojej robótce tutaj i to będzie ten kołnierz. I zobaczcie, podrobiłam już ten kołnierzyk na osiem centymetrów i na tą końcówkę tutaj, że zakończyć, dołożę tą samą nitkę, żeby było jak ten cały ściągacz, żeby było ciekawiej albo żeby wyglądało jako komplecik. Czyli przykładam tą nitkę i tam i z powrotem przerobię podwójnie i zakończę. I to wystarczy tego kołnierzyka. Pierwsze oczko ściągam i przerabiam podwójnie. To nie zaszkodzi, że będzie tutaj grubiej, ponieważ będzie też szerzej, będzie luźno i będzie dobrze. I już zaczynam spuszczać. Spuszczać to oczywiście już wiecie, że z dwóch oczek przerabiamy, robimy jedno oczko. I biorę raz, dwa, za nitkę i ściągam. Mam jedno oczko. To jedno oczko luźno, tu nie może być ciasno. Mam nadzieję, że to widać. Tu nie może być ciasno, tu musi, musi być troszeczkę luźniej, żeby ten drut spokojnie wszedł. Raz, dwa, za nitkę przerabiam, ściągam i tu, proszę zobaczyć, nie tak ciasno, tylko z pół centymetra, tak, że zostawić, żeby spokojnie ten drut mógł sobie wejść.
I znowu raz, dwa, za nitkę ściągam, nakładam. Raz, dwa, za nitkę ściągam, nakładam. I tu nam się robi już to zakończenie. I dochodzę już do końca. Raz i dwa. I tutaj pociągnę troszeczkę dalej i obcinam i zaciągam. Widzicie? I tutaj jest ten kołnierzyk z taką luźną, jakby z luźnym brzegiem, ale jak rozciągnę teraz, widzicie, ten kołnierzyk, to się ten fajnie schowa ten brzeg, tutaj będzie ładnie elastyczny. I to jest już ten, można powiedzieć, kołnierzyk, który pasuje teraz fajnie do całości. I teraz proszę zobaczyć, tutaj najlepiej od razu tą nitkę nie urywać, tylko nabrać. Widzicie? I tu podszyć jakby do środka. Raz, dwa, jakby w ten brzeg, widzicie? Tą nitkę wszywam. Od razu tą też podszywam. I tu możemy już teraz sobie obciąć obie nitki, bardzo krótko, widzicie? I tu jest brzeg czysty. Również z drugiej strony mam kawałeczek nitki. To też muszę wykorzystać. Dlatego to chciałabym Wam pokazać. Nabieram nitkę i wbijam się w ten brzeg. Widzicie? Tu. I wszywam sobie z raz, dwa razy w tą robótkę. Zaciskam. Nawet jeżeli tu kawałeczek Wam wyjdzie, można obciąć wtedy, ale Wam się już nie rozpruje, bo zdarzało mi się na początku, jak zaczynałam robótki, że obcięłam, później patrzę, a co tutaj mi się pruje? A więc na to uważamy. Proszę zobaczyć, kołnierzyk zrobiony, sweterek zrobiony, a więc tylko wszyjemy jeszcze guziczki, wykończymy. Tu wszystko proszę zobaczyć, tutaj też tak o wygląda. To nie jest dobrze, widzicie, trzeba naciągnąć tą nitkę. Nabieramy, nawlekamy tą em, nitkę i tutaj również podszywamy z raz, dwa razy. Widzicie, jak ładnie czyściutko. Przekładamy na drugą stronę i również tu jedziemy, jakby szyjemy po tym Po tym szwie. Raz, dwa. Gdyby tutaj coś było, widzicie? I jeszcze raz. I teraz dopiero możemy sobie obciąć. Ja Wam powiem, że te wykończenia to są jednak troszeczkę pracochłonne, ale musi być to. Należy do robótki. Tak to wygląda. I tak oglądam wszystkie części mojej robótki i patrzę, gdzie jeszcze trzeba coś podszyć. A więc myślę, że jest wszystko gotowe. I teraz biorę się za przyszycie guziczków. Guziki muszą być również takie duże, żeby Wam tu przeszły przez tą dziurkę. Nie mogą być za duże, żeby Wam po prostu się tą dziurkę nie zmieściły, a więc muszą być odpowiednie. Te nie pasują, bo są za jaskrawe, widzicie? I to jest dla chłopca i też nie pasuje. Potrzebuję sześć. I tutaj mam prawie sześć, ale są bardzo małe, widzicie? Ewentualnie te mogłabym przyczepić, żeby Wam pokazać, jak to wygląda po zapięciu. Ponieważ chciałabym wstawić już do internetu, żebyście mogli sobie robić. Mam sześć takich mniejszych. Można, ale on się nam tutaj zgubi. I on jest tutaj po prostu za mały. I Wam powiem, nie wiem, czy zauważyliście, że ostatnio robią same małe te guziki. Ciężko dostać już sweter z dużym guzikiem. A więc tak, przyszywamy na dole guzik. Jak przyszyć guziki, macie na moim kanale już. I żeby było Wam równo, to zróbcie tak. Jak nie macie miarki, czy nie wiecie, żeby było równo, to popatrzcie, gdzie jest ta górna dziurka. Górna dziurka jest tu. Złóżcie razem jakby i wymierzcie tu, gdzie musi być ten guzik następny. I teraz możemy zrobić tak, że tutaj jest dziurka następna, szyjemy już następny. Wbijamy się w tą dziurkę i wychodzimy tą dziurką, jakby przez tą dziurkę na drugą stronę i w połowie pliski jakby staramy się, przyszywamy nitkę i teraz dopiero i teraz dopiero ten guzik w to miejsce.
Szósty guziczek i proszę zobaczyć, tak to już wygląda. Proszę zobaczyć, tak wygląda. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i spodoba i że zrobicie sobie. Proszę zobaczyć, troszeczkę pracy jest. Te wykończenia są jakby najtrudniejsze, bo przy nich trzeba troszeczkę pomyśleć, wymierzyć. I tutaj jest ten kołnierzyk. Tak wygląda. A więc mam nadzieję, że wszystko będzie fajnie. I zapraszam Was bardzo serdecznie do zrobienia.